Dzień dobry, z tej strony, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry. Dzwonię w takiej sprawie, ponieważ mam u Państwa ten e, internet domowy L, ten z takim routerem e, pięć G.
Tak?
No i tak chciałem zgłosić, że jakby przepustowość internetu jest tak jedna trzecia tego, co tu mamy opłacone, czyli tam powinno być do dziewięćdziesięciu megabitów, a mamy tak gdzieś koło dwudziestu pięciu, trzydziestu.
Mhm.
Mhm.
Mhm. Rozumiem. E, dobrze, już patrzę, jak to wygląda. Na początek dziękuję za identyfikację numerem P E S E L. E, Z tego co widzę, od razu panu powiem, grudnia umowa się kończy. E, Z tego co widzę w systemie od razu, e, jeżeli byśmy przedłużali umowę, ten router by był do wymiany. Widzę, że to jest jakiś stary router, to mi podpowiada system. E, więc już patrzę, jak to wygląda, jeżeli chodzi o pobieranie i wysyłanie. E, no te średnie wartości, tak jak pan powiedział, e, między trzydzieści, dwadzieścia dwa a trzydzieści tak naprawdę, jeżeli chodzi o, e, o pobieranie. E, zobaczę, czy ten router upewni się, czy on w ogóle obsługuje pięć G. Da mi pan sekundkę. Dobrze, powiem panu, że ten router w ogóle nie obsługuje pięć G. E, Z tego względu najprawdopodobniej po prostu, e, to pobieranie jest na takim poziomie.
Mhm.
E, Zobaczę, bo to jest oferta L. E, W przypadku przedłużenia tej umowy myślę, że e, za parę złotych tak naprawdę moglibyśmy panu dobrać na własność już nowy router. E, Ale da mi pan jeszcze sekundkę, dobra?
Aha.
Upewnię się, czy te routery pięć G teraz są w magazynie, bo one cały czas są, ich nie ma, więc e, momencik. Mm, Dobrze, już jestem. Mm, Znalazłem taki router, e, który właśnie obsługiwałby sieć pięć G. Da mi pan sekundkę, e, jeszcze zobaczę, sprób-, spróbuję wprowadzić jakąś ofertę, e, w przypadku tego routeru, routera, e, i wtedy przedstawię panu warunki ewentualnie na przedłużenie umowy, dobra?
Okej.
Halo, halo, już jestem.
Tak.
E, powiem panu tak, przygotowałem ofertę, e, tylko tak, podnie-, podnieślibyśmy cenę tego abonamentu. E, no teraz te internety domowe są po prostu droższe. E, zrobilibyśmy L-kę tak jak do tej pory, to nadal by było dziewięćdziesiąt megabitów na sekundę, z tym, że dobralibyśmy urządzenie, które faktycznie obsłuży, e, do tej prędkości tego internetu, e, router, który obsługuje pięć G. Cena, uwzględniając rabaty za obsługę elektroniczną, e, oraz zgody marketingowe, to by było dziewięćdziesiąt pięć złotych, czyli dwadzieścia pięć złotych różnicy na fakturze, z tym, że dostaje pan sprzęt tak naprawdę o wartości plus minus tysiąc pięćset złotych, więc to zależy od pana, e, i to urządzenie zos-, dostaje pan dosłownie za złotówkę. E, bo w przypadku tej L-ki, e, ten router tak wychodzi według naszego cennika.
Mhm, rozumiem. E, To znaczy ja bym chciał jeszcze wrócić do, jakby do kwestii technicznej tutaj, tej sytuacji, którą tutaj mam, czyli, e, ale ten router obecnie, który mam, jest w stanie obsługiwać większe prędkości. e, I, i, i
Nie, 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 to znaczy tak, on się nie połączy z siecią pięć G, z siecią L T E jedynie, więc ta sieć L T E na pewno wyższych prędkości do tych dziewięćdziesięciu na pewno nie, nie, nie wyciągnie.
Okej, rozumiem, czyli e,
To panu gwarantuję. Mhm. Jeżeli mielibyśmy zostawić na Tej samej prędkości i dobrać do tego urządzenie za złotówkę o wartości tysiąc pięćset złotych, to jedynie abonament zwiększamy o dwadzieścia pięć złotych, no i ten router e, u kuriera dostaje pan za złotówkę.
Okej. Znaczy w sensie przy- przyjąłem to do informacji, tylko teraz sobie tak myślę, czyli jakby dwa lata temu kupując usługę otrzymałem router, który y, jakby zapłaciłem za usługę L, ale dostałem urządzenie od państwa, które jakby nie jest w stanie obsłużyć tej prędkości.
Mhm. Na to, na to by wyglądało po prostu. Ten router, tak jak mówię, nie obsługuje technologii pięć G. E, nie wiem, jakie oferty były dwa lata temu. W tym przypadku, tak jak mówię, pięć G router jest za złotówkę, normalnie dziewięć złotych kosztuje, ja bym go panu e, za złotówkę dał.
Mhm.
E, nie wiem naprawdę, co było dwa lata temu. E, ja wtedy jeszcze nie sprzedawałem, nie obsługiwałem, e, więc nie jestem w stanie panu powiedzieć. E, no ale raz, że te abonamenty wtedy były tańsze, teraz w tym przypadku otworzyłem ofertę dla stałych klientów, więc ten cennik też się różni niż jeżeli byśmy brali nową umowę całkowicie.
Mhm.
E, no więc tak, no nie wiem, co mogę od siebie dodać. E, możliwe, że po prostu poprzedni konsultant, który e, sprzedawał panu dwa lata temu właśnie tą, e, tą umowę, prawda, z tym internetem, e, może to było jego niedopatrzenie, może to była jego niewiedza. No tego nie jestem w stanie panu powiedzieć.
Rozumiem. Czyli jakby na ten moment tutaj nie da się nic z tym zrobić, tak? Jakby e, z tą prędkością.
No tak, na pewno, na pewno nie obsłuży pan prędkości do dziewięćdziesięciu. Wątpię, żeby w, w ogóle do pięćdziesięciu megabitów na sekundę w przypadku internetu domowego ta prędkość była osiągnięta na, na sieci cztery G L T E.
Okej. Rozumiem. No, dobrze, no.
To jest tak naprawdę, to jest tak naprawdę jedyne wyjście, jeżeli chcielibyśmy osiągnąć tą e, prędkość pod dziewięćdziesiąt megabitów, prawda?
no, mhm.
No bo to jest w, według oferty do dziewięćdziesięciu megabitów.
Mhm. Mhm.
Nigdy też nie możemy zagwarantować, że to zawsze dziewięćdziesiąt megabitów będzie.
Tak, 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 rozumiem. No,
Ale po prostu możliwości sprzętowe na pewno na to pozwolą. W tym przypadku takiego, takiego, takiej możliwości nie było.
znaczy, no gdyby no, prędkość była gdzieś koło sześćdziesięciu, to może bym też nie dzwonił, nie? Ale jak jest, no...
Mhm. No pewnie.
Mhm. No nic, ja, ja, ja bym musiał sobie wszystko to przemyśleć, także no, na razie y, podziękuję za ofertę i no, to byłoby tyle.
Mhm. Dobra. Ja mogę sobie ewentualnie zostawić notatkę na pana koncie, żeby przedzwonić, e, ile mniej więcej czasu by pan potrzebował. E, czy w tym tygodniu, czy już w następnym mógłbym do pana zadzwonić.